Każdy ma wyjebane.
Dzwoniliśmy do serwisu i...
Bo urlopy, bo to. Waner tam nie ma urlopu, w ogóle.
No. Tak.
Dzwonić do Wanera?
Co?
Ósma rano są.
<laughs> No.
Przejściami.
No.
Potem on się dziwi, ty. Ile dałeś za Wanera? Mówię, półtorej paki. Ja
<laughs> No.
Ale to jest za co?
A tu wiesz, dzwonimy do serwisu i nie chcą, żeby pojechać i zrobić, nie?
Ósma rano jesteśmy. Jego nie ma, tamten do serwisanta, tego nie ma, tamten dowiaduj się, tu urlop, tu to.
To. Także czasami sprzęt tańszy może i nie jest jakiś najgorszy, ale co z tego, jak się zepsuje i nie można jechać i naprawić, nie?
Tak to działa.
No.
Nikt nie chce zrobić.
No.
Wanery
Kiedyś dzwoniłem o napinacz, żeby też nowy, żeby mi przysłali nowy napinacz, bo robią jakieś tam teraz inne napinacze, nie? Bo ten w ogóle ten jakiś jest wadliwy, bo tak czy tak on za rok czasu, czy tam za ileś tam godzin to się wypracuje i tak to się...
Chujna.
Bo sąsiad ma taki sam napinacz i on go przerobił całkowicie inaczej. Nie, to trzeba tylko łożyska wymienić i nic nie będziemy przysyłać. <laughs> No nie, no tu pasków nie ma, bo tu jeden wiatrak jest, no.
Widzisz tu paski?
Jeden wiatrak i nie ma.
A czy on gorzej wieje? Sądzę, że nie.
No uważam, że dwa wentylatory to dwa wentylatory, no.
Sądzę, że nie. To se uważaj, ale robotę robi tak samo jak wszystko. Zobacz.
Przy nasadzeniach, wiesz, 3 metry to jeden wentylator, jak jest dobra kolumna, to nie ma znaczenia. Najgorzej jak masz, wiesz, stare sady jakieś, nie?
To jest ten starszy. Przez 6 lat, co zrobił Norbert, to tylko wtyczki tu się świeciły.
No.
Przez 6 lat. Wiesz, czemu to powietrze zakręca teraz? Widzisz? Co się robi?
Mhm.
Tam nie ma kurwa.
Zawirowania. Czekaj, bo te dwa wiatraki się kręcą? Nie, jeden, jeden, bo to nie jest na stałe. I za drzewkiem po prostu zakręca, nie?
To się kręci. Tomek.
Siemaneczko widzowie w pięknym, kolejnym nowym dniu. Dzisiaj muszę jechać powymieniać te wszystkie łożyska tu obudowę, bo tu pękła. Tam na górze też wszystkie cztery i napinacz. Znaczy napinaczu łożyska już są wymienione, ale to po zabiegu. Jadę Goldena opryskać. Jak opryskam Goldena, no to ten. Chyba ciepło dzisiaj nie będzie. No na razie jest, na pewno nie będzie na razie nic za ciepło. Do 25 stopni to można sobie zabiegi robić, a na razie tyle nie ma, a w południe ma w ogóle tyle być. Także bez problemu. No i co? Teraz wam pokażę, czym będę ładował. Golden i kurka wodna były jak arbuz. Także... Cześć Ilusiu! Siema! Siemanko! Powiedz siema.
Powiedz ładnie cześć.
Także, a jeszcze muszę wymienić łożyska w kole z tamtej strony. Tutaj tą felgę może wymienię, ale zobaczymy, ile będzie kosztować. Jak będzie za dużo kosztować, to niech jeszcze pochodzi. Młotkiem naprostuję. Co, muszę sprawdzić tu, czy jest podokręcany. No i podpinamy jutro listwę albo dzisiaj wieczorem, bo no jest już parę osób chętnych na cięcie wiśni, na cięcie sadu letniego. U siebie też coś zrobię, także no roboty nie brakuje. Widzowie, przyjechałem zobaczyć, czy jest problem z nekrotyczną plamistością. Robię też zabieg Rosalifem na potasowym Goldena. Powiem wam, rozmiary Goldenika są, no, nie chwalę się, nie chwalę się, ale są zajebiste. Jest trochę ordzawy, nie wiem czemu, ale trafia trochę ordzawień, jakby tych ordzawień przybyło gdzieś, o, na przykład tu widzimy. Nie wiem, dlaczego tak się stało. Nie jest tak wszędzie, ale gdzieś jakieś drzewo się trafi gorsze. Czy od po prostu tych, po prostu od tych deszczy, czy coś troszkę ordzawiło. Mogłem, nie, no ja to widzę, tą lecytyną trzeba robić, kurde, bo od początku też i lecytyną, i ze trzy zabiegi lecytyną, no. Mogłem zrobić wcześniej, może jeszcze zrobić, cholera wie, czy to coś da w ogóle. Ajajaj, no ale nie jest źle, jest dobrze. Zadowolony jestem z rozmiaru też, na tyle, co tu jest towaru, to jestem bardzo, bardzo zadowolony. Kurde, co tu o tej porze, co tu chcieć więcej? <laughs> Tak tu jest siódemeczka. <laughs> Bardzo dobrze, wiadomo, nie wszędzie tak jest, ale potas, siarczan magnezu robią robotę, naprawdę. Ja jeszcze nigdy o tej porze nie miałem takich grubych jabłek, no poważnie wam mówię. Nigdy. Jeśli chodzi o Goldena. Naprawdę są bardzo, bardzo fajne. No kurde, tu będzie dobrze. I tu jest, nie ma wody. Cieszę się z tego powodu. O! A tu było, zobaczcie, tu było ten. Tu było oparzenie i tak popękało. Bor? Teraz muszę zrobić zabieg z wapniem i borem. Bor jest bardzo potrzebny do transportu wapnia, także aj, dobrze, dobrze jest. Nie ma co narzekać, jest trochę ordzawień, ale to mówię, więcej trzeba robić lecytyną. Jak się będzie więcej robić, to i tych ordzawień się mniej trafi.
No, ale... I tu kolejne po oparzeniu jabłko. Zobaczcie. Tu gdzie było oparzenie, pękło. Czyli te jabłka rosną i tu na tym oparzeniu co? I będą pękać. Widzowie, a może by tak Prinsika potaskiem? Co? Nie, Prinsa nie, bo będzie dym jak nie wiem co. Jemu nie potrzeba potasu. Wapno mu potrzebne. Ja cię kręcę. Na dole jeszcze by był towar, to by było dobrze. <laughs> Ja. Nieźle, nie ma co narzekać. O, o, o! O, o, o! O, o, o! Nie. A ja tu nie mam pułapek rozwieszonej w tym sadzie. I już mnie zaczyna to denerwować, bo drugie jabłko zobaczyłem. Zabieg na owocówkę się zbliża. No i tak, widzowie. Przyjechałem do chłopaków i jeszcze tu jest jeden problem z tym opryskiwaczem. Bo nie tylko to górne łożysko, znaczy najgorzej było to w tym napinaczu, bo wymieniłem wczoraj i zepsuło się, ale tutaj mamy luz na tym wałku, nie? Nie wiem, co z tym się wykombinuje. Zobaczymy.
Nie wyrażam zgody na rozpowszechnianie mojego wizerunku.
Teraz to już poszło. Hop.
Na tych łożyskach.
Jabłka jak arbuzy, kurwa, wiśnie jak czereśnie. <laughs> Tu trzeba hetłać. Jak to się rozpala? Tu się przekręca? Tu trzeba przyspawać trochę, bo jak się nie przyspawa, to <laughs> będzie.
Dobra. Nara.
Daj no mi przyhetłać.
Nie umiesz, urwie się i będziesz kurde później pieprzył, że fuszera była zrobiona.
Nie, tu nigdy fuszery nie ma.
Co tu się dzieje?
Siemano.
Witam. Napinacz już jest zrobiony. On tu jakieś różne dźwięki wydawał. Po prostu ja wcześniej wymieniłem łożyska, ale ta ośka, co tu była, ona już była wyrobiona i tak to wszystko wyło. Także jest wsadzona śruba. Ta śruba nawet jak się zepsuje, po prostu pach, pach, wymieniam, składam nową i tyle. Co do tych łożysk, one i tak są do wymiany. Tu nie wyją, te łożyska nie wyją, ale tak, tu jest gdzieś pęknięta obudowa. One już popracowały 4 lata, a teraz po prostu trzeba je wymienić. No i teraz sprzęt nie pracuje na 5 hektarach, tylko na więcej i no niestety, no, wychodzą różne rzeczy. Dobra, jeszcze powiem wam, taka jest sprawa, bo muszę jechać kupić. Wczoraj, oj, kurka wodna, nie nagrałem, telefon mi się rozładował, a koło mi się urwało. Po prostu mi się koło urwało, śruby puściły, niby je dokręcałem, ale już gwinty były widocznie rozwalone. I jadę kupić piastę. Jadę kupić tą piastę do Ferdka i felgę chciałem kupić nową, bo już mnie ta felga dla mnie to ona mi nie przeszkadza, ale oczywiście co dzień nie pojadę, to Kuba, felgę masz rozwaloną, Kuba, felgę masz rozwaloną. No i muszę jechać kupić, bo już mnie, już wiecie, no, żeby to wyglądało jakoś normalnie, profesjonalnie troszkę, <laughs> chociaż trochę, kurwa. Ale to jak kolor muszę na te felgi pomalować, wiecie jaki kolor? Żółty. Zrobimy żółty kolor. Musi się rzucać w oczy, musi być oczojebny. Także <laughs> tak to wygląda. A żeby interesy z żoną dobrze szły, od czasu do czasu bukiecik jest potrzebny, także... A wy jak tam interesy robicie ze swoimi żonami, co? Kończąc ten film, wszystkich, którzy mają ochotę spróbować letniego cięcia, którzy jeszcze nie robili letniego cięcia, którzy potrzebują zrobić letnie cięcie mechanicznie, no to zapraszam do kontaktu, a w następnym odcinku stoi tam machina, którą będziemy testować później. Będziemy jeszcze testować. A jeszcze w ogóle jeszcze później to jeszcze jeden ciągnik. Taki ciągnik, gdzie nikt go, no naprawdę już nie ma nikt takiego ciągnika. Ciągnik, który na pewno każdy by chciał.